Najnowszym naszym nabytkiem naszej kliniki jest urządzenie do radiofrekwencji mikroigłowej, a właściwie taka platforma, bo jest to urządzenie wyposażone także w laser erbowo-szklany o długości fali tysiąc pięćset czterdzieści, który jest, można powiedzieć, niezależnym urządzeniem. Jest to jedyne tego typu urządzenie i do tej pory wykonywało się głównie zabiegi radiofrekwencji mikroigłowej jako samodzielny zabieg. Tutaj mamy możliwość połączenia go z technologią laserową. Spektrum naszym zabiegowym jest poprawa struktury skóry, liftingowanie tej skóry, zabiegi na obszar ciała, zwłaszcza na obszar powłok brzusznych skóry. Tutaj myślę o wiotkości po ciąży skóry, o problemie rozstępów, więc myślę, że rozstępy to taki spory target, jeśli chodzi o ciało. Jeśli chodzi o twarz, to te zabiegi z radiofrekwencji mikroigłowej, w zależności od zastosowania końcówek, co też jest tutaj nowością w przypadku tego urządzenia, bo mamy końcówki z igłami nieizolowanymi i izolowanymi. Na czym to polega? Jeśli wybierzemy końcówkę z igłą izolowaną, no to na powierzchni skóry praktycznie nie deponujemy w ogóle energii. Możemy wejść głęboko w głąb skóry i podgrzać ją, zwiększając syntezę kolagenu, jędrniając tą skórę, dostarczając dużych porcji energii bez uszkodzenia powierzchownych warstw skóry. I odwrotnie, jeśli chcemy wykonać zabieg poprawy blizn, rozszerzonych porów i tego wszystkiego, co jest na powierzchni, możemy powiedzieć, wybieramy końcówki z igłą nieizolowaną i wtedy oddziałujemy bardziej powierzchownie. Tutaj skóra nawet po agresywnym zabiegu jest lekko zaróżowiona, nie występuje tutaj krwawienie, pacjent praktycznie natychmiast wraca do swoich obowiązków. Możemy wykonać zabieg radiofrekwencji mikroigłowej jako samodzielny, możemy wykonać samodzielny zabieg laserowy, bądź połączyć te dwie technologie w jeden zabieg. Jeśli połączymy to z technologią radiofrekwencji mikroigłowej, to wprowadzając igły na głębokość na przykład dwóch milimetrów mamy głębokie podgrzanie tkanki podskórnej, ale dodatkowo laserem oddziałujemy na samą skórę, co w efekcie nam daje z jednej strony efekt napięcia, liftingowania, ale z drugiej w jednym zabiegu poprawy też struktury skóry. Ponadto platforma dysponuje także głowicą Smart Cure, którą wykorzystujemy do endoliftingu, do redukcji tkanki tłuszczowej w obszarze podbródka, linii żuchwy i liftingowania tego obszaru, a także możliwość podcinania blizn potrądzikowych, po cięciu cesarskim, wszystkich tego typu problemów. Co jeszcze warto wspomnieć, tą końcówkę też możemy świetnie wykorzystać do liftingowania skóry w obszarze dolnej powieki, czyli możemy też poprawiać napięcie skóry w obszarze dolnych powiek przy użyciu końcówki do endoliftingu.